Witajcie kochani, kolejna wojna. E, tym razem z szwedzkimi huraganami. Także nie ma wątpliwości, skąd ten sojusz pochodzi. No i spróbujemy troszeczkę Skandynawom zamieszać. Na razie mają dużą przewagę, ale nie patrzę nic, ile ataków zostało. Jedziemy z tematem. Dziwne ustawienie, szczerze mówiąc, czerwony na zielone, no dwóch zielonych z reguły po bokach. Pierwszy raz się spotykam chyba z takim ustawieniem. Dość ciekawe, zobaczymy, czy im się to opłaci. cztery trzysta, no nie. Chyba że na osłodę, jeżeli nie pójdzie nam. No dobra, czerwony tank. To pierwsze, co robimy, to walimy niebieskimi. Nie ma tu przyspieszenia many, więc weźmiemy Artura i trzech magnich. <laughs> Jakbym wziął, zrobił jeszcze czwartego magniego, to będzie mnie kusić, żeby sami magni grali. To będzie nuda. No ale nic, dobra, mieliśmy na środku piękne złożenie. I wyczerpaliśmy limit klocków chyba niebieskich. <laughs> Co, odpalimy diamencik. Na dole mamy złożenie, to ciachniemy tutaj, ale pięknie weszło. Liczyłem na to, że podejdzie jeden klocek chociaż, a weszło piękne combo. Dobra, Teluria przede wszystkim. Najmocniejszy magni, dobra. No i teraz nie wiem, Horgala, bo on jest obszarowy, także w sumie mogłem tą, tą babkę z tym wężem też stuknąć jednym magnim, bo miałem trochę klocków pod spodem, no ale a, to było pewniejsze. Dobra. Kończymy ją. Tak czy tak, widzicie, klocki poszły, bo był diamencik. A mogłem obniżyć mu defensywę. Nie wiem, czemu tego nie zrobiłem, ale nie było to potrzebne. Także pierwsze koty za płoty, jak to mówimy. I całkiem nieźle poszło. Zobaczymy resztę tej wojny. Dobra, wybierzmy sobie kogoś znowu. No tutaj, dobra. No weźmiemy czerwonych z uwagi na, na boki obrony. Tradycyjna ekipa. Bez kombinowania.
Jest parę klocków, akurat w Lianę i tam w Musashiego. Dobra, Liana no z reguły przy mono w kontrkolorze nie wytrzymują trzech klocków. Musashiego koniecznie, no bo to odpali kogokolwiek. Tu by się przydał klocek, kurczę, po tej lewej stronie. Spróbujemy coś podciągnąć. Hmm, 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 hmm. Obrońmy się, jeżeli ktoś by odpalił z jakimś efektem. No ale nic nie chce wejść. Jak te czerwone złożyć? No jedno złożenie nam brakuje. O, nic nie weszło. Dobra. Na razie nie ma dramatu. Niebieskie. Diament fioletowy się zrobił i nic poza tym. O dobra, teraz mamy czerwone, ale weszło kombo jeszcze raz. Ej, Jelena. Dobra, ciach. Kogoś pewnie stracimy. Uch, mocno nas trzasnęli. Dobra, załatwmy tanka. Będzie komuś łatwiej, bo nam to już chyba nie pomoże za wiele. Zwłaszcza, że po prawej stronie nie ma w ogóle klocków. Tak to Liana by poszła raz, dwa, trzy. Dobra, walimy w Kunhena. On nam obniży defa, bo Grazul nie zdążyła. Więc prawdopodobnie kogoś stracimy. No nie, nie straciliśmy jeszcze, się bronimy. Teraz klocki z dołu ładnie. Odpalimy to, odpali naszych. Smok, dobra, leczymy. I nie wiem teraz. Kunhen chyba tak. Spróbujmy wykończyć leczącego, który wykańcza drużyny <laughs> przeciwne. Jest naprawdę ciężki ten gościu. No dobra, nie ma czerwonych. Podciągnijmy sobie ten, który mamy, ten uciekł. Dobra, to mamy w Kunhena akurat trzy. Musashi kogoś zabierze. Ej, królową akurat, choroba. Dobra, Kunhen skończony. Teraz by się przydało tu na lewej stronie, żeby wszedł czerwony klocuszek. No wszedł, ale za nisko. Środek. Nic, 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 nic. Tu podciągniemy. I mamy złożenie. Dzięki smokowi cztery klocki. To jeżeli nikt Marianny nam nie rozwali, to jest szansa.
że jeszcze popieścimy tu kogoś. O, mamy, mamy klocki pod lianą. Dwa może wystarczą, plus palenie. Zróbmy tak, żeby puścić w pustkę, żeby Grazul się na, naładowała. Musashi. Ech. No nie wiem, czy nie lepiej było te trzy klocki jednak <laughs> złożyć pod, pod lianą. Dobra, nie, nieważne, bo już mamy pod nią klocki. A teraz potrzebujemy klocki pod Musashim. Tylko klocki czerwone. Musimy się leczyć. E, raczej jesteśmy skazani tu na porażkę, jeżeli nie będzie dużo klocków pod nim czerwonych. Potrzebowaliśmy, potrzebowalibyśmy, ja wiem, z pięć sześć klocków, myślę, żeby go pokonać. Bo on po swoim e, tej umiejętności specjalnej jeszcze się ładuje chyba, tak, każdy atak daje, daje mu życie, a pod nim nie ma w ogóle, zobaczcie. Wszystkie czerwone są w pustkę. No ale na razie, na razie się bronimy. Dobra, teraz odpali. sześćset punktów mamy, sześćset siedemdziesiąt. No nie wiem, czy to wystarczy. Dobra, jeszcze starczyło. No ale teraz już chyba, no jeszcze starczyło. <laughs> Ale walka. Nic go nie rusza, nie, nic go nie ruszają te klocki, naprawdę, w takiej ilości. Puszczamy tutaj na lewej stronie, to przynajmniej się wyleczymy. sześćset wytrzymujemy, sześćset, około sześciuset obrażeń nam zadaje, więc powinniśmy teraz wytrzymać jeszcze jeden atak. Znowu mamy klocki. On i tak odpala, więc wpuśćmy coś w niego. sześćset trzydzieści chyba jakiś krytyk wszedł. Nie wiem, czy wytrzymamy. <laughs> Jeszcze wytrzymaliśmy. No ale nie ma pod nim klocków, więc tak naprawdę to do niczego nie prowadzi ta walka. Poza, widzicie, już czas się zaczął odliczać, więc trzeba zacząć coś pod nim kombinować, by chociaż może częściowo jakoś go trafiało. Dobra, teraz mamy dwa, ale to niestety nie <laughs> rozwiązuje sprawy. Przegrana. Mm, no dobra, ktoś sobie to dobije. Ależ była walka. No gdyby został atakujący, to może by się to szybciej rozstrzygnęło, niestety. Dobra, tutaj dwóch niebieskich bohaterów w tej drużynie obronnej, więc jedziemy zielonymi. Tradycyjna ekipa.
A poprzestawiajmy oddziały, bo tam w sumie jakoś tak szybko, szybko włączam, że te oddziały nawet nie ustawiam momentami. Wymieńmy jeszcze dla Margaret. Dobra, myślę, że tak będzie ok. I tak, jest tutaj do podciągnięcia, ładnie. Niebieskie, w niebieskiego co prawda, ale... O, ale są trzy, także wykończymy Magniego. Bomba, Margaret, Margaret. Rzućmy tego smoka. To powinno odpalić, no poza Melendorem wszystkich. No i dobra, jedziemy. Kadilen, zobaczmy co, co tu zostanie. I Margaret chyba, tak, Margaret, bo potem zrobią się jakieś dziwne uniki. E, dobra, puśćmy klocki w, w, w Wele. Już mylą mi się te imiona. <laughs> Aj, kombo nie, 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 nie. Po co to kombo? Po co to kombo? Na szczęście dwa uniki chociaż. Margaret odpala. Spróbujmy tego tanka zdjąć. No i pięknie. No i mamy trzy klocki pod y, Quintusem, co odpaliło naszych bohaterów. Niestety combo odpaliło również Quintusa. Dwa uniki znowu dzięki Margaret. No i to już jest tylko formalność. Jeszcze mieliśmy klocki na dole, także na spokojnie to. No dobra, dwa jeden na razie z trzech ataków. Jedziemy dalej. Kogo tu jeszcze mamy? Tu jest Heimdall. Tu jest dwóch żółtych, kurczę, ale cztery trzysta to nie wypada. Tu są szybcy sami. Hmm. No nie wiem, z Finleyem trzeba będzie chyba pograć. Teluria, Finley. Dobra, weźmy na razie tych szybkich. Tutaj na dole. I spróbujemy naszą drugą ekipą niebieską. Z uwagi na czerwonego tanka. A weźmy zamiast Ponuraka, weźmy Sonię. Sonia jest szybka. A Insarnia teoretycznie powinna robić to, co, yy, to, co Ponurak. Dobra, mamy tu złożenie. No, celem jest, wiecie, zdjęcie Gravemakera tak naprawdę, a cała reszta, jak się coś uda, to fajnie.
Nie obiecuję sobie tutaj za wiele, zwłaszcza że widzicie, co się dzieje w klockach. Podciągnijmy. O, dobra. To może wystarczy na, na Gravemakera. Zobaczmy. Dobra, starczyło. No ale nie zmienia to faktu, że klocków nie mamy. Liana i tak odpala, więc puśćmy te fioletowe. Dobra, coś tam naszło, ale wszystko rozrzucone. Jeszcze się trzymamy. Smok to jeden klocek, może odpali? Nie, nikogo nie odpalił, dobra. Kiril poszedł, więc już nie mamy leczenia. O, teraz, o, teraz się rzuciło. No dobra. Insarnia i na kimś się trzeba skupić. Pytanie, czy Evelyn, czy Liana, a może Vivica. Tam jest obniżona obrona, więc spróbujmy tam. Dobra. Kontratak jeszcze włączyliśmy Borilem. Evelyn i tak odpala, więc jedziemy tą stronę. Ciach. Mamy klocki pod Lianą. Miejmy nadzieję, że na kontratak gdzieś się nadzieje. A, June pierwszy, cholera. Jest kontra. Ach, ty, ty. Wiedziała, gdzie strzelić. <laughs> No dobra, to już jest przegrane, ale i tak całkiem nieźle ich tu poszarpałem. Wydaje mi się. O, jeszcze pięknie klocki weszły. Ach, prawie, prawie Ewelyn jeszcze zeszła. Dobra. No myślę, że całkiem dobrze poszło, jak na to, co Su zaprezentowało. Fajne kombo trzy razy trzy weszło, tylko niestety wszystko w środek, gdzie już nie było nikogo. Dobra, jedziemy tutaj. Tutaj jest yy, Seszat, więc weźmy naszą ekipę żółtą. Kostium Leonidasa będę wykańczał, jak skończę drugą Vivikę. Także jeszcze chwilę to potrwa. No dobra. No okej, są trzy klocki w Telurię, ale zrzućmy coś z prawej. Może coś w Seszat nam wejdzie. Nie weszło.
Hmm, dobra, zrzućmy ten środek. No nie ma klocków, nie ma. Powtarzam to cały czas. No teraz troszeczkę naszło. Zrzućmy trzy, cztery. Mamy, co prawda oni odpalają pomału Kingston. Seszat. Dobra, jeszcze się trzymamy. Tam odpala Teluria, spróbujemy zdjąć tanka. Nie udało się. Ale może jeszcze Leonidasi zdążą. Zdążą go pacnąć. Ach, kurczę, jeszcze brakło. Dobra, mamy drugiego, także odpalmy. Teraz jest troszeczkę klocków. Puśćmy sobie środek. No, Vivica chyba nie będzie miała już kogo uzdrawiać. Praktycznie tak. Puśćmy tą prawą stronę, tam jest Seszat. Dobra, Kingston ma mniej życia. No ale to niczego nie zmienia. Jakby błąd, to chyba trzeba było już uciec. Tu trzeba było uciec, bo teraz się Kingston odnowi. Ła, no nie, dobrze. <laughs> Dobrze, że zostaliśmy, bo Seszat poszła do piasku za Vivikę. O, idą jeszcze klocki. Odpalimy smoka i mamy trójkę w pustkę. <laughs> No jeszcze Kingston mógł odpaść. No trudno. Trudno i tak poszło całkiem, całkiem. Mogło być lepiej na pewno. Także coś słabo idzie. Już dwa zwycięstwa, trzy porażki. Także no chyba nie, nie jest wstyd bić ich. Nie wiem. Tych cztery trzysta, no nie wiem. Kuszą, kuszą, ale ja wiem. Kto mi został? Chyba fioletowi, tak. Nie, no nie. No dwóch żółtych bohaterów. Dobra, jedziemy z Finleyem. Nie ma ryzyka, nie ma zabawy, nie? Tak jest, dawajmy Finleya. Fioletowi może wyrównają stan meczu na trzy trzy, bo na razie jest cienko. Poprzestawiajmy tak, jak powinno być.
No i okej. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Ha! Żadnych klocków. Dobra, zrzućmy żółte, to się zrzucą zielone. Ha, kurde. Zrzućmy, co mamy. O, coś naszło. Coś naszło, od razu wyszło, dobra. No nie wiem, trzeba zrzucić te zielone, to zrzuci się niebieskie i o, o pięknie, jeden z dołu odpalający poszedł, dobra. Leczymy. Teluria to jest podstawa. Jedno leczenie i osłabienie naszej many. Dobra, w Zelin mamy trzy. Ona się nadzieje na kontratak. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze została. Dobra. Obniżenie defensywy. Polecimy Quintusem. Finlay odpala, więc walmy ile się da. No, nie zrobił nam za dużej krzywdy. Mamy na dole złożenie. Ciach. No, fioletowi tu ratują honor, widzę. Nie dali sobie nadmuchać w kaszę. Dziękujemy. Eleganckie zwycięstwo. No dobra. Hmm, także trzy trzy w tej wojnie, nie, nie wiem, no nie jestem zadowolony, bo wynik na pewno nie będzie jakiś super. No ale zobaczymy to wszystko na podsumowaniu, jak to wyjdzie. A, także, no nie wiem, było, le-, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Dobra, kochani, zapraszam Was na podsumowanie w takim razie. Trzymajcie się. Witajcie na podsumowaniu, kochani. No niestety, porażka. Znowu Robert najlepszy u nas w sojuszu. Piękne nagrody. U nas wszystkie ataki. U przeciwników pewnie nie, bo... A nie wszystkie też, także zdyscyplinowany sojusz. trzysta punktów, także to dziwne ustawienie być może zaskutkowało e, dobrym wynikiem. Dobra, przejdźmy sobie na pole bitwy i zobaczmy, co tam się dzieje. Ok, jesteśmy na polu.
Koniec wojny. Stoimy niezłomnie i niezłamani, a jednak pokonani. E, najlepsi atakujący, tak jak mówiłem, Robert. Znów najlepszy, ja tym razem jedenasty, także piąty w sojuszu, także nie najgorzej, pomimo tych, no wydaje, wydawało się szła, słabych mm, ataków. E, ok, no i teraz, a, historię ataków mogłem tam włączyć. Przewijmy sobie to na górę. A, i dobra, osiemdziesiąt sześć punktów i Psefer, także na raz. Pierwszy raz pokonali moją drużynę. Potem, potem znowu Einheri. Też drugi raz, osiemdziesiąt sześć punktów, więc chyba drugi raz cała poszła. I znowu Erin Fairy, coś polubił mnie ten gościu. Trzeci raz, pozdrawiam, jeżeli ogląda. E, więc trzeci raz zdjęli moją drużynę. I, i, i tutaj ktoś mnie zaczął dziubać. I Slayer dokończył. Także, ale zobaczcie, jak mieli na dwóch, to osiemdziesiąt siedem punktów zdobyli, natomiast na jeden atak osiemdziesiąt sześć. Także czwarty, czwarty raz moja drużyna poleciała, czyli poprzed-, tak jak poprzednio, czterokrotnie pokonany zostałem. Tylko tutaj im lepiej troszeczkę poszło, bo zużyli pięć ataków w sumie. E, także no co, dzięki za obejrzenie, subskrybujcie kochani, komentujcie e, i do zobaczenia w kolejnych filmach. E, mam nadzieję, że już się pomału rozpędzam z tym wszystkim. Trzymajcie się, hej.